Dobra, to mój pierwszy odcinek Minecrafta. Jestem Szymon. Tak w ogóle. I zaczynam tutaj. Mam swoje miasteczko. Katastrofę. To jest taki świat. Tutaj mam pełne ubranie. Mam przepararkę i wszystko. Tak w ogóle. Tu jest krowa. Której nienawidzę! I przejdę na miasteczko. Więc zademonstruję wam, pokażę wam różne moby z tego opcje z tej modyfikacji z Mo Creatures. B. Chwilkę tylko sobie ustawię. Dobra, pokojowy nie chcemy, żeby nam tutaj wszystkiego rozwalili. Właśnie, jeden z nich, zobaczcie, co z jeden z nich narobił. No. Ja wezmę. Mam normala. Uważajcie na niego, jak gracie na takim zwykłym. Uważajcie bardzo, on truwa, raz mnie nawet zabił. Nawet on utruwa czasami. Wtedy, kiedy ten no. O! Nawet kiedy go nie zaatakujecie, czasami otruwa.
Więc lepiej na niego uważajcie, na tego pana. Się mi otruł skubany. No, nie otrułem mnie już! To jasne i nawet nie rady żyć. Dobra, przejdziemy do najsilniejszych potworów. Z nim to jest tyle jazda, naprawdę. Skorpion. Hello Lat. No dobra, Hello Lat. Skorpion to nie jest. Kici, Fox. Dobra. To nie jest najsilniejszy jednak. Więc jeszcze jest jeden potwór najsilniejszy. To on? Nie. Ogrze. Ogrze. Nie, to nie Horsemopani. Wkurzało mnie. Dobra. Jeszcze jest jeden potwór, którego nie mogę znaleźć. Zapomniałem, jak się nazywa. Ten Herlat. Nie wiedziałem, że to jest to. Się wydawało już. Doszło do tego, że musiałem sprawdzić aż. No, bardzo trudno jest ich znaleźć. W takim tym. Wyworm, Right, Flamfartik. To co to jest? Oba są takie same.
Dobra. Więc jeszcze wam dalej będę pokazywać. Jeśli o ile znajdę te głupie jajko. Jest to to. Dobra. Pierwszym z nich jest taki ogr. On jest bardzo potężny. On podpala. Pokażę wam, co umie robić ogry. Na tym pokażę. Chodź tu. O, właśnie to potrafiłem robić. Nie to, że mnie raz zadźgał. Nawet i tak nie może. Dobra, taki. Big Golem. Bardzo silny. Dobra, teraz z każdym z nich się zmierzę. Z tych najtrudniejszych ogry są z łatwiejszych z tych najtrudniejszych. Tak wychodzi, ale z nimi jest trudno walczyć. To pokażę. O nie, regeneruje się. Szybko teraz wiać. No i widzicie? Jakby był na pokojowym, to już mnie dawno zadźgał tymi klockami. Wiecie ile to zabija te klocki życia? No to jest taki duch. On podpala. I wilkołak. Nie wygląda na razie tak strasznie, ale w nocy będzie wyglądał. W nocy po prostu traci swoją formę. Są różne rodzaje, jak widzicie. Dobra, i to wszystkie najtrudniejsze potwory. Oczywiście w tamtej formie to one są łatwiutkie, nawet się nie atakują, ale jak już się nocą zamienią, to diamentowym mieczem zadaje jedno obrażenie. I je się najlepiej złotym zabija w ogóle. Tylko już się przemienią w te okropne wilkołaki. Dobra, moje zoo. Tutaj spawnuje się żółwia. Znowu wszystkie poznikały, nie wiem, co się dzieje.
Czy one jakoś uciekają?
Jak ten film taki był też, to był taki nagrał.
Dobra, to jest moja niespodzianka, zoo. No, no to fajna. On tak. <gasps> Nie! Co ja teraz zrobię? <gasps> Nie, nie ma tutaj lawy, dlatego że to jest zoo. Zoo jest za fajne. Będę proste do wytłumaczenia. Tutaj kiedyś robiłem eksperymenty. A, stare czasy. Dobra. Tutaj są moje króliki, żółwie. O, skorpiony. Teraz wam coś pokażę. Delfiny. Delfina można ujeżdżać. Mam najlepsze delfiny, jakie można mieć. Tutaj kotki i panda. Tutaj był słoń, który mi uciekł. I jeśli go znajdę, może go znajdę. Czy to on? To chyba on. Tak? Tak, to on. To chyba go ktoś pobił. Ciekawe kto. To nie ja. To nie ja. Dobra, przyznaję się, to ja. Złapali mnie na odcinku złym. Dobra. Więc pokażę. Więc uwaga. Dla mnie bardzo coś, czymś to jest bardzo... O Jezu, przepraszam, tego świata. No dobra, zaraz wam to pokażę. Najpierw to. O, jest jakaś wywiana przynajmniej w tym świecie. Mogę wam ją pokazać. To jest smoki są. To jest Battle Tower rozkruszony. <laughs> Chyba wiecie przez kogo? Przeze mnie. Ty. Anny. Może tym razem będzie boss, pokażę wam go. Nie. Może będzie boss, może nie będzie, króliczku mój. Byłem wredny. Dobra. Zatańczymy sobie. Gangnam Style a a a a. Gangnam Gangnam Style a. Łup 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 łup. A a a nam sta a. Sa a. <gasps> Co to? Nie, gówno mi wyskoczyło. Ja się, jak te gówno wyłączyć? Do cholery. Tak to jest z tymi gównami. No. Mam nadzieję, że nie przerywało nagrywania.
Dobra, przechodzimy do tego. Uwaga, coś bardzo dziwnego. Tylko na to spójrzcie. Ej, no chodź tu. No kurde, i go zwają od razu. Żółw większy ode mnie. Tra ta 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 ta. I to nie jest skin, to nie jest skin, to zwykła zbroja ninja. Nie jest skin, nie jest skin. Udowodnię wam to. To jest ta zbroja, o. O, taka zbroja, zobaczcie to. Ciekawe. Nie, wolę tą zbroję. Dobra. I teraz kolejne moje zwierzątko. Widzieliście te smoki, tylko ja ich nie zabijam, bo te są dobre, to są moje smoki. Wiwerny. Dlaczego to jest takie duże, one wyrosną? Więc naprawdę mogą być bardzo duże, więc to przedstawia różne rzeczy, kim ja jestem i w ogóle. To był taki początkowy filmik. Bum. Więc narka, ja się żegnam pod schodami. Zaraz to się na mnie zawali. Takie to jest żegnanie w tych czasach. No to narka.